Spotkaliśmy się tutaj, aby zaprosić wszystkich mieszkańców Koszalina i naszego regionu na protest do Warszawy 4 czerwca. Proces degradacji naszego państwa jest, można powiedzieć, niespotykany od dziesięcioleci. Proces złodziejstwa, marnotrawstwa, a czasami z jakiejś zwyczajnej głupoty przerasta już wyobrażenie. Dlatego absolutnie trzeba coś z tym zrobić, trzeba zaprotestować. Ja jestem przekonany, że złodziejstwo może zaakceptować tylko ktoś, kto ma mentalność złodzieja. Ja wierzę, jestem o tym przekonany absolutnie, że w Polsce jest więcej ludzi uczciwych, ludzi takich, którzy nie zgadzają się na to złodziejstwo, na to marnotrawstwo, na tą powszechną głupotę, która jest w obozie władzy, który dzisiaj rządzi Polską. Dlatego zapraszamy wszystkich mieszkańców Koszalina, wszystkich mieszkańców naszego regionu, aby razem z nami wzięli udział w tym proteście w Warszawie 4 czerwca. Mamy do dyspozycji autokary, prosimy się zapisywać w biurze przy ulicy Dworcowej. Musimy zaprotestować, musimy wyrazić nasz sprzeciw i też pokazać sami sobie, że jest nas znacznie więcej, że ta liczba ludzi, którzy wezmą udział w tym marszu, w tym proteście, jest znacznie większa niż tych złodziei i marnotrawców, którzy dzisiaj rządzą Polską.
Jeden Donald Tusk nie poradzi sobie z PiS-em. Jestem przekonany, że miliony Polaków, które nie godzi się na tą władzę, która dzisiaj w Polsce jest, która rzeczywiście zawłaszcza i rozkrada państwo, wyrazi swój sprzeciw w różnych miejscach, ale tak naprawdę bardzo ważny jest ten symbol, który może zdarzyć się 4 czerwca. Chcemy zaprosić mieszkańców Koszalina i regionu do tego, żeby wzięli udział w tym proteście. Chcemy, żeby rzeczywiście setki tysięcy, być może milion Polaków na ulicach Warszawy wyraziło sprzeciw przeciwko tym złym dla Polski rządom PiS-u. Bo my to widzimy w każdym obszarze, w każdym miejscu. Żeby za daleko nie szukać. Również w Koszalinie potrafimy wskazywać miejsca zawłaszczania i niszczenia państwa, które są zdominowane przez funkcjonariuszy PiS, a które nie mają nic wspólnego z rzetelnością, obiektywizmem, dbałością o sprawy ludzi. Takich obszarów, choć począwszy od mediów publicznych, jesteśmy na konferencji prasowej, a skończywszy naprawdę na tych obszarach, które dotyczą zaopatrzenia w energię. Na co dzień widzimy drożyznę. Nie potrafimy się z tym pogodzić. Wiemy, że Rząd za to ponosi odpowiedzialność i wiemy, że jedyną drogą, która może postawić tamę, na końcu są wybory, ale po drodze rzeczywiście sprzeciw i protest Polaków. Stąd też to nasze zaproszenie i stąd też organizacja tego wyjazdu. Zdecydowaliśmy się jako Platforma Obywatelska, ale też jako parlamentarzyści podstawić autobusy i każdy, kto jest zainteresowany, zapraszamy do kontaktu z naszymi biurami, z biurem Platformy na ulicy Dworcowej, z moim biurem senackim w Koszalinie i zapraszamy do tego, żeby zgłaszać się te wszystkie osoby, które są zainteresowane wyjazdem. Mamy świadomość, że z Koszalina do Warszawy jest najdalej, ale też mamy świadomość znaczenia i wagi tego protestu, stąd publicznie wszystkich, którzy chcą wyrazić swój sprzeciw, którzy są zainteresowani udziałem w takim wydarzeniu, zapraszamy do zgłaszania i potem do wspólnego wyjazdu i powrotu do Koszalina zorganizowanym transportem.